Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w LEGO Przygoda lub LEGO The Movie, jak tam kto chce. The Video Game, oczywiście gra wideo. O, już mi wleciał w misję. Wąwóz Płaskrzaków, ale fajna muzyczka. Będzie taki western teraz.
Head for the secret tunnel.
These are the city limits.
Let's just head for the tunnel.
You want me to drive into that weird swirly hole? What are you, insane?
Don't brake, go! Don't stop, go now!
I can't do this. That is against the instructions.
Wait, what's your favorite restaurant?
Any chain restaurant.
Favorite TV show?
Where are my pants?
Favorite song?
Everything is awesome.
Oh no.
Chyba się pomyliła, chyba jednak tutaj nasz Emmet nie jest tym, za kogo go uważa.
Darn, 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 darn.
A klocuszka znalazł przez przypadek. Co ma z tym krzesłem, no? Jeju, cudo.
Going on?
No i spadamy tunelem, znowu jakimś tunelem, tylko tym razem jest to chyba ten tajny, słynny tunel pomiędzy światami, tak? Pomiędzy granicami świata. No ale nie trafiłem w instrukcję. No dobra. No ale o tym, czym jest ten tunel, chyba jeszcze zdążymy się dowiedzieć.
Felt weird.
Od tutaj następnych postaci, które poznamy, z dialogów, które będziemy z nimi przeprowadzać, prawda?
There a less twisty, turny, weird tunnel we can use?
Zbieram pieniążki oczywiście, bo to jest bardzo ważny element. Ale to fajnie tak leci.
Grow up.
Stop complaining.
Sorry.
Okej, wylecieliśmy już chyba. Z górki na pazurki. Mnie to zastanawia, jak to jest. No wolę może tutaj żyletą, bo ona tak tutaj fajnie jedzie po tym, a Emmet się turla. Aj, nie trafiłem, a chciałem trafić w niebieską monetkę. Ile tu się pieniążków nazbiera. Przy okazji muzyka jest świetna też. Okej, ładnie, zbieramy sobie pieniążki. Zauważyłem, że chyba jak jadę górą zawsze, to tych pieniędzy jest tam troszkę więcej. Tak teraz zauważam, na przykład na dole jest jedna niebieska moneta, na górze są dwie. A da radę, kurczę, tak po suficie? Niby powinienem był dać radę, ale mi chyba nie wyszło.
O nie, nie udało mi się. Co się stało? Mam drobne wrażenie, że o czymś zapomniałem. To znaczy, co mam na myśli, że się o czymś wypowiadałem i nagle przestałem. Mam wrażenie, że tak jest. Możliwe, że nie. Oby nie, bo jednak no głupio nie dokończyć wypowiedzi. No ale takie mam wrażenie, że tak się niestety stało. Ojoj. Ile ładnie pieniążków. Hop. Wow. Mnie to cały czas zastanawia, jak to jest, że oni spadają z takich wysokości i im nic nie jest tutaj, no. No i mamy prawie 92 tysiące. <laughs>
Wait, where are we?
O, już jesteśmy. The Old West.
This is so weird.
You're not the special. You lied to me.
Well, I mean, it really kind of depends on...
You're not even a master builder, are you?
I mean, I know what a master builder is. Why don't you tell me what it is? That way I could see if you're right.
You ruined the prophecy.
Look, I'm sorry, okay? You made being special sound so good.
And to think I was going to follow you to the end of the universe.
You were? Well, here's the thing. How do we know for sure that I'm not the special? We just don't know it yet.
Quiet. Evil robots. We have to get rid of them.
Oni mogą strzelać, a to są teraz takie roboty z westernu. Nie no, świetnie. Proszę, cyk, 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 cyk.
Watch out! Dynamite! Try to get him to throw dynamite at the legs of the wind pump.
Dynamite.
But he could get hurt. Right. Yeah, that's the idea. Okay.
<laughs> Dobra, wchodzimy na górę. Tutaj kolejne roboty chcą się z nami bić. Ale my tu mamy coś do otwarcia.
I'll open this shed. You check inside.
Mamy instrukcję.
Hey, an instruction page. It looks like it's for a horse-drawn wagon.
Wóz konny, ok. Takie coś będziemy chcieli zbudować, tylko najpierw potrzebujemy no, drugiej części tej instrukcji, tak? Dobra, tu będzie trzeba czymś strzelić, ale że nie jesteśmy zbytnio w stanie na chwilę obecną, bo nie mamy nikogo, kto by czymś strzelał slash rzucał. Emmet, weź mu tu walnij.
The town will be crawling with more robots. We need disguises.
Like clowns?
We're in the Old West, dummy.
Oh, so rodeo clowns.
Ugh.
Okej, o to chodzi. Musimy stanąć tutaj. Znaczy teraz już nie musimy, bo już stanęliśmy. Patrzcie, jak go zrzucimy na dół. Dziwne, że to kurczę się nie rozwaliło do końca, no ale okej. Dajcie niebieską, okej. Ale fajna świnia. Znaczy kurde, że ten, w sensie, że serio świnia. Kurde, da się ją zabić? Nie da się jej za bardzo zabić. Aha, już zrobiłem Emmetowi wejście tam, bo się tak zastanawiam, jak on tam ma wejść. Okej, jest instrukcja.
The rest of the instructions, leave this to me.
Whatever.
Dobra, teraz zbudujemy wóz konny. Okej, znowu potrzebujemy pieniędzy, tak więc postarajmy się wszystko zbudować bez pomyłki i bez tracenia bardzo dużej ilości czasu. No taki fakt, że to wszystko praktycznie od razu mi się tutaj ustawia. Ciekawe, czy to ustawienie tych klocków jest losowe, czy to za każdym razem jest tak samo.
Yes, there are costumes in here.
Don't look, I'm changing.
Wow, we got proper Wild West six-shooters. Pew, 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 pew.
Oh yeah, this seems like a safe idea.
I wonder if I'm a crack shot. I should try shooting some targets.
No to masz okazję.
Ah, more robots, wild style. I mean, partner.
Okej, mamy wybrańca. Ale wysadziłem w kosmos. A to mogę strzelić? Ej. O nie! Biedny koń, co ja zrobiłem? Co ja najlepszego zrobiłem?
We need to get that barrier up.
Ale fajnie można sobie strzelać z tych pistoletów, nice. Tutaj. Coś budujemy. Jeszcze nie do końca wiem co, ale coś na pewno. Konia potrzebujemy. A konia właśnie wysadziłem w kosmos. Nie, tu są, dobra. Ale się śmiesznie na tym koniu jeździ.
Yeah, it's working.
Ja wiem, że działa.
Come on, we've got to find Vitruvius, and don't blow our disguise.
Bo jak ja zrobię, to będzie działać.
Hey, listen, do you think you could explain to me, like, why I'm dressed like this and what those big words in the sky were all about and, like, where we are in time?
<gasps> Your home, Bricksburg, is one of many realms in the universe. There's also this one, Pirates Cove, Vikings Landing, Clown Town, a bunch of others we don't need to mention.
Knights Club.
Mm-hmm.
All the people of the universe were once free to travel and mingle and build whatever they wanted. But President Business was confused by all the chaos. So he erected walls between the worlds and became obsessed with order and perfection. And he stole a mysterious secret super weapon called And he hired Bad Cop to hunt down all the master builders who were always changing everything.
The Kragle!
And those of us who remained, well, we went into hiding, built the tunnels to survive. And we searched for the piece of resistance, the only thing that can stop the Kragle.
Kragle. I know that. That might have been that cop. He said something about the Kragle. President Business was going to use the Kragle to end the world in 3 days. Yeah, I can't make any sense of it.
Taco Tuesday! I knew that was suspicious. There's no time to lose. We must find Vitruvius and get to the office tower before it's too late.
Czyli mamy 3 dni, tak? Na to? No też fajnie. No piękny bar.
All you have to do is blend in and act like you belong here.
Ah, perfect. Well, hi there. I'm a cowboy.
There he is, at the piano.
How do we get to him?
I'll find a way.
Witruwiusz gra na pianinie, tak?
Hold it right there, strangers.
Oh.
Witruwiusza my już przez przypadek nie poznaliśmy w pierwszym odcinku. Poznaliśmy go w pierwszym odcinku. Nawet nim już graliśmy. Pięknie się do nich strzela tutaj. Dynamitem dostaniemy teraz.
Watch out! He's got dynamite.
And he's really clumsy.
Okay, I better find a different way to Vitruvius.
Jaką inną drogę? Przecież tutaj jest, wystarczy zawołać. Dobra, wiem, te stoły musi rozwalać, tak?
Come on, throw it at me. This way, you idiot.
Ale fajnie, no. Takie zwroty w gierkach dla dzieci.
Oh, thank you.
Znaczy, to nie jest gra dla dzieci, ale też dla dzieci.
I dlatego też gry Lego są... Aha, no tu może tylko Vitruvius właśnie. Dlatego też gry Lego są takie świetne. No bo są zarówno dla dzieci, jak i dla tej starszej społeczności, bo jest to gra przyjazna dzieciom, ale również ma różne ciekawe aspekty, które właśnie dla starszych są.
That's enough out of you.
Plus te gry są po prostu świetne same w sobie, tak?
Get up here.
Są doskonałe swoją doskonałością.
Let's see what this does.
Do tego.
Perfect.
On siedzi na beczce w ogóle, to jest...
Vitruvius.
Who? I've never heard of that man, whom I am not. Who are you?
It's me.
Meet me upstairs in 10 seconds.
Tak, i tutaj było takie... W filmie chyba był taki piękny napis 10 seconds later, czyli 10 sekund później. I oni stali na górze. No to był taki w pewien sposób śmieszny element, na pewno przy oglądaniu. Odblokowaliśmy parę postaci, jakiegoś Indianina, w ogóle jaki fajny ten Indianin. Świetnie, udało nam się zebrać jak na razie chyba we wszystkich poziomach. Kontynuuj, czy będzie scenka? Tu chyba nie ma też scenek po poziomach. No właśnie, nie ma, tak więc... Aha, i to są te portale, nimi możemy podróżować pomiędzy światami. Słuchajcie, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Ja mam nadzieję, że się spodobało i do zobaczenia w kolejnych materiałach z tej jakże fantastycznej gry. Na razie i pa pa!